Zadanie dwudzieste drugie, próbna matura marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. W trójkącie prostokątnym A B C przyprostokątna B C ma długość osiem, a przeciwprostokątna A B ma długość dziesięć. Dwusieczna kąta C B A przecina przyprostokątną A C w punkcie D. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Długość odcinka C D jest równa. I cztery odpowiedzi do wyboru. W zadaniu mamy obliczyć długość odcinka C D. Odcinek C D jest tutaj i oznaczam sobie literką X. Dalej. Dwusieczna kąta C B A przecina nam przyprostokątną A C w punkcie D. Tu oczywiście dwusieczna dzieli nam kąt na dwie równe części i skorzystamy z twierdzenia o dwusiecznej kąta wewnętrznego, ale zanim skorzystamy z tego twierdzenia, to najpierw skorzystamy z innego twierdzenia w celu obliczenia długości trzeciego boku. Trzeci bok oznaczymy sobie tu literką A i ponieważ jest to trójkąt prostokątny, korzystamy z twierdzenia Pitagorasa. Z twierdzenia Pitagorasa oczywiście każdy to twierdzenie zna. A do potęgi drugiej dodać B do drugiej, to jest C do drugiej, to jest A, to będzie B, a to niech będzie C. No i obliczamy. A, czyli nie wiemy, A do drugiej dodać B, czyli osiem do potęgi drugiej równa się dziesięć do drugiej, czyli A do drugiej to będzie sto minus sześćdziesiąt cztery, czyli A do drugiej to trzydzieści sześć. Po spierwiastkowaniu A to sześć lub A to minus sześć, ponieważ długość boku nie może być ujemna, więc wybieramy wartość dodatnią, czyli A to jest sześć. Skoro długość odcinka A C to sześć, C D to x, to ten fragment to będzie sześć minus x. sześć minus x. To jeszcze tak sobie poprawię. To teraz możemy skorzystać z twierdzenia o dwusiecznej kąta wewnętrznego, czyli z twierdzenia o dwusiecznej kąta wewnętrznego trójkąta.
W tablicach dostępna, dostępne to twierdzenie jest na stronie osiemnastej. Czyli to jest twierdzenie o dwusiecznej kąta wewnętrznego trójkąta. I ta dwusieczna kąta wewnętrznego trójkąta, czyli ta dwusieczna, dzieli nam przeciwległy bok w odpowiednim stosunku. W stosunku takim, że długość tego boku do tego odcinka, czyli osiem do x, ma się tak samo jak długość tego boku do długości tego odcinka, czyli dziesięć do sześć minus x. Czyli pamiętamy długość tego boku do tego odcinka i drugiego boku do tego odcinka, jeśli oczywiście to jest dwusieczna kąta. Przemnażamy sobie na ukos, czyli dziesięć x jest równe osiem razy sześć minus x, czyli dziesięć x to będzie czterdzieści osiem minus osiem x, czyli dziesięć x dodać osiem x to jest czterdzieści osiem. Ciąg dalszy będzie tu, czyli osiemnaście x to będzie czterdzieści osiem. Dzielimy przez osiemnaście, czyli x to będzie w ułamku czterdzieści osiem osiemnastych. Po uproszczeniu przez sześć. To tu będzie osiem trzecich. Wyłączamy całości, czyli to będą dwie całe i dwie trzecie. I stąd dostajemy odpowiedź, że długość odcinka C D u nas oznaczonego x to dwie całe i dwie trzecie, czyli odpowiedź C.